Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Kamerkę trzymam w ręku, obraz może drżeć. Też Państwo pewnie niewiele, niewiele widzą, ale słońce będzie zachodzić, więc widok będzie coraz lepszy. <laughs> Coraz lepszy, coraz bardziej technicznie doskonały, natomiast coraz gorszy, bo będzie coraz bardziej mnie widać, a nie ma na co patrzeć. Yy, proszę Państwa, ja kręcę takie różne filmiki. Te filmiki no, są często bardzo głupie, to ja sobie z tego zdaję sprawę, nie, nie oszukujmy się. A dlaczego tak się dzieje, proszę Państwa? Dlatego, że ja jestem zrozpaczony, bo od ponad dwóch lat, o już grubo ponad dwóch lat, już prawie dwa i pół roku, rzeczy z mojej świetlicy, którą prowadziłem dla biednych dzieci i trudnej młodzieży, są zgromadzone w takim pomieszczeniu, które się nie nadaje na świetlicę dla takich dzieci, bo jest za małe, nieogrzewane, prawie nie ma okien, nie ma oświetlenia na zewnątrz, nie ma dobrego, bezpiecznego dojścia tam dla, dla dzieci, otoczenie jest niebezpieczne z wielu powodów. Przy czym nie są to powody zależne od, od tego pana, który jest tam dzierżawcą tego miejsca, to nie, nie o to chodzi. No po prostu to są czynniki obiektywne. I tutaj w ogóle w tych moich filmikach o tego pana, który tam mi ten proces wytoczył, jak Państwo być może wiedzą, w ogóle nie, nie chodzi. To chodzi o taką inną sytuację, że proszę Państwa, jestem zrozpaczony. Czym jestem zrozpaczony? Tym, że nie mogę wytłumaczyć tutaj staszowskim władzom, których jest multum, jest zatrzęsienie, bo jest burmistrz, dwóch wiceburmistrzów, starosta, wicestarosta, radnych kilkudziesięciu, rozmaitego szczebla, znaczy rozmaitych radnych, potem różnych kierowników od oświaty, od zapobiegania alkoholizmowi, od wielu różnych bardzo ważnych spraw. No jest dwóch proboszczów tutaj też, którzy też mają duże budynki. <laughs> I proszę Państwa, wszyscy ci ludzie, gdyby ktokolwiek z nich, o tak to powiedzmy, zrozumiał, że pomieszczenie, które, które ja, ja sobie też sam w zasadzie załatwiłem, które no, nie nadaje się na świetlicę, no to się nie nadaje, a są tutaj pomieszczenia, które się nadają. Tam, gdzie prowadziłem, to jest znakomite pomieszczenie, które się nadaje, stoi obecnie puste. Popołudniami, w wakacje to w ogóle cały czas stoi puste. Są całe budynki, które stoją puste i tam nic zrobić się nie da. No to proszę Państwa, zrozumielibyście Państwo tą moją rozpacz, która wyraża się w tak, jak się wyraża, to znaczy produkcją różnych głupich filmików. Ten filmik też będzie głupi, bo opowiem w nim taką bajeczkę, która też mi przyszła do głowy, że no pewien taki zrozpaczony człowiek, taki jak, jak ja, taki no niemagister, który żył w takim miasteczku rządzonych przez, rządzonym przez matołów, wystąpił w końcu, nie mogąc już znieść tego wszystkiego, tych boleści, tych cierpień związanych z tymi rządami tych matołów, wystąpił o eutanazję. No i oczywiście eutanazja się pięknie odbyła, wszystko się udało, a następnie y, zrobiono wielką stypę, gdzie te władze, te, te matoły, które rządziły w tym miasteczku, mogły sobie przyjść, y, zjeść, zakąsić, wypić za pomyślność duszy tego Eutanazego, nie magistra, nie magistra Eutanazego. I proszę Państwa, był między innymi tam pan burmistrz, który tam sobie dobrze pojadł, bo był taki świniak, pieczony, pieczony świniak, a bardzo lubił tą potrawę. No i potem sobie troszkę z panem starostą, z innymi tam radnymi troszkę sobie wypił, no może nawet nie troszkę, tylko sporo sobie wypił i poczuł się zmęczony. Wiadomo, proszę Państwa, że na imprezie jakiejś takiej, gdzie troszkę jest za dużo alkoholu i ludzie się czują zmęczeni, to ludzie lubią się położyć. Najczęściej kładą się pod stół i tam śpią, ale no nie na takiej imprezie, która jest stypą, to, to, to by nie wypadało. Wobec czego ten pan zobaczył pewne miejsce, które już było zajęte. Wdrapał się na to miejsce, zrzucił tam tego pana, który tam, tam leżał i tam się na tym miejscu położył. Z tym, że no pech chciał, że tym miejscem był katafalk, gdzie leżały zwłoki, jeszcze ciepłe, ale już sztywne, nie magistra Eutanazego, który miał być skremowany, czyli spalony na stosie, a tym stosem były jego rzeczy ze, ze świetlicy. No i proszę Państwa, już pod koniec tej stypy, pod koniec całej tej pięknej imprezy przybyła dziewczynka z zapałkami, specjalnie sprowadzona z takiej bajeczki Jana Christiana Andersena, który był bajkopisarzem równie dobrym jak ja, a może nawet trochę lepszym. No i ta dziewczynka z zapałkami ten stos podpaliła i spalenie odbyło się. Tyle tylko, że no właśnie <laughs> spalono nie tego Eutanazego, nie magistra, ale spalono niestety burmistrza tego, tego miasteczka. Nie zauważono tej pomyłki, dlatego że był przykryty takim, takim kirem pogrzebowym, tak to chyba się, się nazywa. Tu pani przyniosła bigosik, także bardzo dziękuję. Ja przed śmiercią jeszcze sobie coś zjem. Więc ten pan burmistrz został sproszkowany, skremowany, spalony i zebrany do takiego naczynia, które nazywa się urną. Tam taka szczoteczkę pani przyniosła z restauracji, zebrała te, te wszystkie szczątki, wsypała przez lejek, żeby się nic nie rozsypało. I proszę Państwa, wtedy odkryto, że już po całym tym fakcie, że nie magister Eutanazy niestety nie został skremowany, <laughs> tylko leży sobie grzecznie i nieruchomo, sztywno i dosyć już zimno, chociaż troszkę się rozgrzał od ognia. Gdzieś tam obok tych wszystkich popiołów, które zostały z tej jego świetlicy, no bo po prostu spadł z katafalku zrzucony przez pana burmistrza. No wybuchła oczywiście wielka rozpacz, wielka panika, było wiele łez, polało się wiele alkoholu na tą intencję. I na szczęście, na szczęście ktoś wpadł na pomysł, żeby, żeby ściągnąć księdza Baszaborę, który ma zdolności uzdrowicielskie i wręcz nawet y, y, ożywicielskie.
No ponieważ na, na całej uroczystości było dwóch księży proboszczy, nawet trzech, bo był jeden emerytowany, to któryś z nich miał kontakt do księdza biskupa, ksiądz biskup miał kontakt do księdza Baszabory i szybciutko go helikopterem ściągnięto, bo jeszcze był w Polsce, bo miał taki swój, taki, taki wielki, wielką taką imprezę na Stadionie Narodowym, więc szybciutko ten helikopter tutaj przyleciał, bo to była sprawa pilna. To taki helikopter z tym krzyżem, jak się nazywa ten ratunkowy, przywiózł tego księdza Baszaborę. Ten wysiadł, podszedł do tej urny i bez zbędnych ceregieli, proszę Państwa, odczynił różne modlitwy, różne tam, no w ogóle wszyscy się modlili pod, pod jego kierunkiem i po chwili pan burmistrz ożył. Tylko, proszę Państwa, no niestety właśnie to jest już cały problem w tej, w tej bajeczce, że niestety ten, <laughs> ożył też ten świniak, którego zjadł pan burmistrz. To znaczy świniak nie ożył cały, bo pan burmistrz zjadł tylko ryja z tego świniaka, więc tylko ten ryj ożył i po prostu yy, najkrócej mówiąc, ponieważ do dwudziestej tutaj jest czynne, a ja mam tylko piętnaście minut na zjedzenie bigosu, więc muszę kończyć. Więc w każdym razie, proszę Państwa, ożył burmistrz, ale niestety z ryjem tego, tego, tego świniaka. No i potem taki właśnie burmistrz z ryjem świniaka urzędował tutaj w naszym miasteczku w urzędzie. Oczywiście za górami, za lasami, dawno, dawno temu, o czym zawiadamiam Państwa ze smutkiem niemagister Zarzycki z tarasu pięknej restauracji Perła. A tutaj niech sobie Państwo jeszcze zobaczą piękną panoramę Golejowa. Gdybym ja został skremowany, czyli spalony na stosie tych moich rzeczy z Hadesu. O, teraz będą Państwo widzieć napis niemagister kropka p l. Na tą koszulkę tak przy okazji to już miałem masę chętnych tutaj na Golejowie i ona robi się dosyć popularna. Jestem troszkę nawet idolem młodzieży, bym powiedział. No więc ale to, to mniejsza z tym, proszę Państwa, muszę mrużyć oczy, bo mi słońce świeci po ślepiach. Więc to jest bajeczka numer dwa. Ja obiecałem dwa tysiące złotych takich bajeczek dla pana, który wytoczył mi proces. I ja bardzo go cenię, bo proszę Państwa, ja na przykład na komunie grałem na nosie, sprzedawałem książki podziemne, tam robiłem różne, różne draki i w stanie wojennym troszkę może nawet jeszcze i robiłem i, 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 i potem. I jakoś nigdy nie miałem procesu i mam pierwszy proces w życiu, także no to jest, y, musi być twój, twój pierwszy raz, tak? To jest, to jest, to będzie mój pierwszy, no i tym razem ostatni, dlatego że ten proces skończy się, jak Państwo y, już mówiłem, skończy się y, eutanazją. Tak przy, tak przy okazji, no sytuacja jest z tym procesem troszkę absurdalna, dlatego że ten pan wytacza mi proces y, o to, że przechowuje swoje rzeczy, czyli rzeczy z tej świetlicy na, w obiekcie, który on dzierżawi od gminy. Z tym, że dowcip polega na tym, że te rzeczy nie ja tam zawiozłem, to po prostu <laughs> wywaliła mi te rzeczy tam yy, staszowska władza. No i ja właśnie tą władzę staram się wszelkimi sposobami przekonać, że to był zły pomysł I mi się to jak na razie nie udaje, ale to dopiero są dwie bajeczki. Ja myślę, że przy bajeczce numer tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć ta władza dojdzie do wniosku, że, no, że trzeba zmądrzeć. Żegnam Państwa.